Tu jest niebezpiecznie. Zamknij drzwi. Daj mi chwilę. Może coś tu zostawił. Nie wierzę. Ale to obrzydliwe. Ciszej. Daj mi dwie minuty. Chcę stąd wyjść. Poczekaj. Idę. Złapię taksówkę. Co tu robisz? Bebe do mnie dzwonił. Zapomnij o nim. Kobra dał mu szmal, żeby zniknął. Lepiej się tu nie pokazuj. Idziemy, szybko. Kobra. Czyli Gaston. Nie. Gaston zapłacił Bebe. Nie wierzę. Skąd wziąłby pieniądze? Też tego nie rozumiem. Skąd on bierze na to wszystko szmal? Sama nie wiem. Jak możesz być z kimś, kogo nie znasz ani nie kochasz? Nie wiem. Po co ci to? Dwał o mnie. Był miły. Potrzebowałam tego. Nawet w miłości jesteś egoistką. To prawda. Przyjechałem wcześniej, żeby pokazać zdjęcia. Ale muszę już iść. Tu chodzi o moje przyjęcie. Jeśli chcesz robić nam zdjęcia, musisz być parą dla celiny. To nie w porządku. Nie tylko ty decydujesz o tym przyjęciu. Jak to? Roberta też ma tu coś do powiedzenia. Ona się na tym nie zna. To wariatka. Jest szalona. Opowiedz mi coś o niej.

Ukrywałaś się tam z Tomasem? Milcz. Ty też? Taki jesteś odważny? Nie rozmawiam z tobą. Mam to w nosie. Chcesz się sprawdzić? Spróbuj, Tomas, co tu robisz?

Mówisz tak z powodu Gastona? Miguel go sprawdza, ale niczego się nie dowiedział. Nie wiem co robić. Nie znoszę Gastona. Niech Celina ci pomoże.

Przemyślałeś moją propozycję? Tak Nie będę twoim fotografem Co? Cześć Jak się macie? Mów co zrobiłaś W sprawie Paryża Zmieniłam hmm. cały plan wycieczki i lotu w same nudne miejsca. Waleria i Twój ojciec zanudzą się na śmierć. Nie chcę jechać z nimi. Powinna się nie odnawiać paszportu. Jasne. Od dawna ojciec przypomina mi, że powinnam to zrobić. Niestety musisz skłamać. Powiedz, że wszystko załatwiłaś. Bez paszportu. Nie wypuszczą mnie z kraju. Jasne. Jesteś genialna. Nie wiem, co bym bez ciebie zrobiła. Sprawa załatwiona. Czas zająć się przyjęciem. Przed nami mnóstwo pracy. Powodzenia, kochanie. Kocham cię. Ja ciebie też. Nie przyszło mi to do głowy. Wyobraź sobie minę ojca, kiedy zrozumie, że zostaje, a on jedzie sam z tą żmiją. Nie cieszysz się? Owszem Ale teraz myślę o Miguelu Mam go dość Nastawia mnie przeciwko Gastonowi Zapytaj o wszystko Gastona A może... Boisz się tego, co usłyszysz? Nie Wyjaśnimy się. Ale przez niego się nie uczyłam. Powiedział, że nie będzie egzaminu. A jest. Nie będzie tak źle. Życzę dużo szczęścia. Zostaw to. Powodzenia na egzamin. Zdrogi. Co z tobą? Nie skończyliśmy na dzisiaj. Możemy pogadać? Nie mam ochoty. Pytałeś swojego chłopaka o zakłady w siłowaniu na rękę? Ciekawe, skąd bierze pieniądze, by przekupić tylu ludzi? Nie wierzę w plotki. Daj mi spokój. Jest sposób, by to sprawdzić. Jaki? Poproś go o pożyczkę. Musisz mieć pieniądze na urządzenie imprezy urodzinowej, a wszystkie oszczędności wydałaś w Kanadzie. Chyba możesz na niego liczyć. Nie lubię takich zagrywek. To w twoim stylu, krętaczu. A wiesz dlaczego? Ciekawe, bo jesteś wieśniakiem. Nie chciałam przeszkadzać. Nie przejmuj się tym. Jesteś dla mnie najważniejsza. Znowu Arango? Nie chodzi o Miguela. A o kogo? O ojca. Co zrobił? Nie chcę mi urządzić imprezy urodzinowej. Co roku świętuję, a teraz zostałam na lodzie. Pomówić z nim? To nic nie da. Chciałbym Ci jakoś pomóc. Mógłbyś mi pożyczyć parę groszy. Chcę coś urządzić dla koleżanek. Nie dam Ci pieniędzy. Ale za wszystko zapłacę. Co? Najważniejsze, żebyś się świetnie bawiła. Koszty nie grają roli. Mówisz poważnie? Oczywiście.